Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku Przyrody Osiedlowej. Dla przypomnienia, nazywam się Adam Rybarczyk, jestem Waszym przewodnikiem w zakresie dzisiaj dosyć ciekawym. Podejrzewam, że te drzewa znają wszyscy, aczkolwiek nie wszyscy wiele o nich wiedzą. Dziś, dzisiejszy odcinek zatytułujemy Mocarze. Będziemy mówić o dębach. Te dwa za mną widoczne dęby, znajdujące się na osiedlu Północ przy budynku numer dwadzieścia trzy, są, po, są to dęby szypułkowe, Quercus robur. W naszym kraju mamy trzy gatunki rodzime dębów. Jest to dąb szypułkowy, Quercus robur, czyli można było przetłumaczyć robur jako mocarny, dąb bezszypułkowy, Quercus petraea, petrea od petrum kamień, oraz dąb omszony, Quercus pubescens, który rośnie tylko w jednym miejscu, w Bielinku nad Odrą. Jest to niedaleko słynnej Cedyni, gdzie w dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Mieszko pierwszy pokonał cesarza Oddona. O dębie omszonym niewiele można powiedzieć, yy, znaczy można powiedzieć wiele, natomiast nie jest ustalone do końca, czy jest to na pewno dąb rodzimy. Mamy jeszcze dęba czerwonego, Quercus rubra, ale jest to gatunek amerykański, gatunek inwazyjny, który oczywiście spotykany jest w, w parkach, w ogrodach, natomiast w lasach jest uznawany za gatunek niepożądany. Natomiast te dwa nasze dęby, dąb szypułkowy i dąb bezszypułkowy, są gatunkami rodzimymi, które spotykamy w lasach, jak również na polach. I teraz tu jest ciekawe. Te dwa dęby, ja ich wiek szacuję na około stu dwudziestu lat. Ich wysokość jednego z nich to około dwudziestu trzech metrów, drugiego dwadzieścia pięć metrów. Obwody pierśnicowe, czyli takie mierzone na wysokości metra trzydziestu od ziemi, to jest w granicach dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu centymetrów. Jak widać, te drzewa są drzewami wysokimi, zdecydowanie przewyższającymi budynek. Budynek tutaj akurat tak, czteropiętrowy, czyli wysokość jego tak w granicach siedemnastu, powyżej siedemnastu metrów. Ktoś mi kiedyś zadał pytanie, dlaczego te dęby rosną blisko budynku? Tak. To raczej budynek jest blisko dębów, dlatego że budynek no, nie, nie ma na pewno więcej niż sto lat, zdecydowanie, a te dęby tutaj pozostały. Przyglądałem się starym mapom przedwojennym, przepraszam, nie przedwojennym, z czasów wojny z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego i tutaj ten teren to praktycznie były pola, łąki, były tutaj gospodarstwa, najwidoczniej te dęby sobie tutaj gdzieś rosły i pozostały.
Ich pokrój wskazuje, tak, wskazywałby na to, że są to dęby rosnące w lesie, dlatego mają takie wysmukłe, wysokie pnie, ale nie, ma, nie było tutaj żadnego lasu, to zdecydowanie na pewno w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym nie było to lasu. Podejdźmy do tych dębów i opowiemy o nich dokładniej na zbliżeniu. Stoję przy pniu jednego z nich, jak widać jest tutaj już dosyć solidne drzewo, tak jak opowiadałem, jego obwód to jest powyżej dwustu sześćdziesięciu centymetrów. Natomiast widzieliśmy również takie wyrastające gałązki, gałęzie z pnia. Są to pędy świętojańskie, takie odrośla. Dlaczego świętojańskie? Dlatego, że one pojawiają się pod koniec czerwca, czyli na Świętego Jana, stąd ta nazwa. Dęby charakteryzują się bardzo dużą zdolnością odroślową. Dąb szypułkowy, bo o nim mowa, cechuje się dosyć szeroką skalą ekologiczną, czyli porasta zazwyczaj tereny mm, zalewowe nawet, łęgowe, gleby żyzne. Znamy słynne dęby rogalińskie, łęgi rogalińskie, ale spotykamy go nawet i w borze mieszanym. Dąb szypułkowy charakteryzuje się dosyć szeroką skalą ekologiczną. Spotkamy go nawet w borach mieszanych, tak, czyli tam, gdzie nie jest zbyt wilgotne siedlisko. Tutaj najczęściej, jeżeli Państwo zobaczycie taki dąb, dąbek niewielki, wyrastający pośród sosen, to jest to najczęściej sprawa sójki, która zapomniała po prostu o swoim żołędziu, zakopała go, a następnie przy sprzyjających warunkach wyrósł sobie z tego dąb. Natomiast najczęściej dęby spotkamy na terenach żyznych, wilgotnych. Znamy słynne dęby rogalińskie, prawda? Czyli te, które rosną na łęgach rogalińskich. Dąb szypułkowy w przeciwieństwie do bezszypułkowego wymaga więcej wilgoci. Proszę Państwa, no, te dwa dęby, które tutaj mamy, cechują się taką właśnie strzelistością pnia, jak już opowiadałem, natomiast nie każdy dąb taki będzie. I podejdziemy do kolejnego dębu, dlatego że na terenie Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu z tych sędziwych drzew mamy praktycznie cztery dęby. A teraz znajdujemy się przy najstarszym drzewie na terenie Spółdzielni Mieszkaniowej w Nowym Tomyślu, a właściwie na terenie osiedla Batorego, tuż przy działkach i, we, i yy, ulicy Zbąszyńskiej. Jest to również dąb szypułkowy. To, co za mną Państwo widzicie, taka rana, takie obdarcie skory, jest wynikiem uderzenia pioruna. W latach osiemdziesiątych, dokładnie nie powiem w którym roku, to drzewo zostało rażone piorunem. Jak widać tutaj, takie zabliźnienia i to takie pęknięcie za mną, jest to właśnie listwa piorunowa. Drzewo się męczyło, ale dało sobie radę. Widać również pewne części tych konarów są suche. Jest to zwyczajne zjawisko u dębów nazywane z angielskiego summer branch drop, czyli letnie opadanie gałęzi. Wiąże się to po prostu z tym, że pewna część gałęzi drzewa już jest niepotrzebna. Tam, gdzie nie dociera światło, te gałęzie zrzuca.
Może być też efektem jakichś chorób, szkodników owadzich, ale w tym przypadku jest to zupełne zjawisko zwyczajne, fizjologiczne. Drzewo to jest zupełnie inne niż tamte pokrojowo. To drzewo rosło na przestrzeni otwartej. Tamte być może były w jakimś zadrzewieniu, tak? Dlatego wykształciły takie wysokie pnie. Ten ma pnień dosyć potężny. Jego obwód sięga trzystu pięćdziesięciu centymetrów. Ja go oszacowałem, wiek tego drzewa oszacowałem na około stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu lat. I tutaj jest pewna trudność z szacowaniem wieku drzewa, dlatego że gdy w Wąsowie na podstawie rozmaitych wykres, tabel i tak dalej starałem się oszacować wiek pewnego dębu, który miał obwód czterystu pięćdziesięciu centymetrów i wynikało z tego wszystkiego, że będzie miał gdzieś około dwustu czterdziestu lat. Po ścięciu, gdyż było to drzewo martwe, okazało się, że miał zaledwie lat sto siedemdziesiąt. To zależy od wielu czynników, od mm, uwarunkowań genetycznych, od chorób, które to drzewo przebyło, od szkodników owadzich, jak również od stanu poziomu wód, dlatego że, jak już wspomniałem, dąb przypółkowy lubi, zazwyczaj preferuje miejsca wilgotne. Tutaj akurat jest dosyć wilgotne miejsce i dąb ten ma wysokość zaledwie siedemnaście metrów przy obwodzie trzystu pięćdziesięciu centymetrów. Natomiast tamte o obwodach mniejszych były o wiele wyższe. Także dąb dębowi, dębowi nierówny i pokażemy Państwu jego cały pokrój, dlatego że jest to szalenie ciekawe i, jak już wspomniałem, najstarsze drzewo na osiedlu. I naszą wycieczkę kończymy przy czwartym dębie naszych osiedli w Nowym Tomyślu, przy, jak to powiedział prezes Stachowiak, najpiękniejszym drzewie na osiedlu. Jest to również dąb przypółkowy. Proszę spojrzeć, jaki on jest rozłożysty. Ma niebywale krótki pień. Mierzyłem go wczoraj i to rozwidlenie zaczyna się już na wysokości około metra. Z tego pnia wyrasta wiele grubych konarów. Jego obwód, ale mierzony poniżej stu trzydziestu centymetrów, gdzieś na wysokości dziewięćdziesięciu centymetrów od podłoża, od, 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 od odziomka, to również trzysta centymetrów. Wydawałoby się, że jest to drzewo stare. I tutaj jest pewna ciekawostka, dlatego że nikt nie jest w stanie stwierdzić, ile to drzewo ma lat. Jego pokrój jest bardzo ciekawy, bardzo charakterystyczny, rzadko spotykany, rozłożysty jest niezmiernie, jak widać. Obwód korony to jest dwadzieścia metrów, tak? Czyli pokrywa cała korona. Jakby rzucić ją na ziemię, zrobić rzut, to pokryje około trzystu czterdziestu metrów kwadratowych, tak plus minus. Podejdźmy do niego może i wtedy opowiem. Jestem teraz przy tym drzewie, jak już wspomniałem, ma bardzo krótki pień i z niego wyrasta kilka grubych konarów.
Bardzo ważną rzeczą jest, aby pozostawić tak zwaną przestrzeń biologicznie czynną, czyli tutaj niezabudowaną żadną kostką przy takim drzewie, dlatego że jest to dla niego zdecydowanie korzystniejsze dla jego rozwoju. Jak widać, drzewo to jest zdrowym drzewem i trudno oszacować jego wiek. No, musimy zobaczyć teraz jego całą rozłożystą koronę. I na co warto jeszcze zwrócić uwagę? Otóż, proszę Państwa, takie duże, sędziwe drzewa są szalenie istotne. Po pierwsze, dają cień. Tak? Tu widać, że jest cienia mnóstwo, pomimo że dalej mamy pełne słońce, upał okrutny. Tutaj, gdzie się znajdujemy, mamy gdzieś około dwudziestu stopni Celsjusza. Natomiast gdybyśmy poszli na przestrzeń otwartą, tam ta temperatura wzrośnie co najmniej o dziesięć, jak nie piętnaście stopni. To jest jedna sprawa. Drzewo daje też schronienie wielu innym organizmom żywym. Także nie dosyć, że samo jest organizmem żywym, tak jest też domem dla innych organizmów żywych, dla ptaków, dla owadów, dla mchów. Warto dbać o duże, stare drzewa, jeżeli istnieje, ta, jeżeli zaistnieje taka możliwość, pozostawiać je i szanować. I może w ten, tym, tym akcentem zakończę ten odcinek, a o drzewach będziemy, innych gatunkach będziemy mówić już w odcinkach kolejnych. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania.